Czystsze powietrze, piękniejsze miasto. Tak w wielkim skrócie można podsumować realizację kolejnych projektów na terenie Gąbina. To przede wszystkim projekty związane z bezpieczeństwem, ale także ochroną klimatu.
Na pewno jest to jeden z naszych kierunków, żeby ta zieleń w mieście, mimo że już jest jej dużo i to Gąbin się tym wyróżnia, że mamy parki i jest dużo zieleni. Jak na małe miasteczko, to tej zieleni naprawdę mamy sporo, ale cały czas no, zwiększamy też jej areał i zwiększamy też sadzenie tych roślin, które pochłaniają pyły. PM10, PM2,5, one są szkodliwe dla mieszkańców, a dzięki tym nasadzeniom nowym właśnie uzyskamy no, ten efekt, że te pyły będą pochłaniane, a powietrze będzie czyste. Dlatego też prowadzimy tak szerokie działania dotyczące również nasadzeń, ale i gazyfikacji, ale i edukacji ekologicznej. To wszystko razem jest związane po to, żeby uzyskać lepszy efekt no, bardziej czystego powietrza i lepszego, zdrowszego życia tutaj w mieście Gąbin.
Na ulicy Nowy Rynek trwają nasadzenia drzew i krzewów. Ich zadaniem będzie pochłanianie zanieczyszczeń, ale również zmniejszenie hałasu miejskiego. W sumie pojawi się tu ponad 4000 nowych roślin.
Będzie posadzony nowy żywopłot, nowe rośliny, które no, zastąpią te dotychczasowe, no, które już po prostu i nie cieszą oka, i nie spełniają swojej funkcji ekologicznej, która w zasadzie jest tutaj pierwszorzędną sprawą, gdyż no, rośliny, jak dobrze wiemy, pochłaniają szkodliwe substancje z powietrza, zmniejszają tą emisję CO2 do atmosfery, a dają nam tlen, tak? Więc no, inwestycja w te tereny zielone nie tylko opłaci się ze względów estetycznych, ale i ze względów takich zdrowotnych.
Rewitalizacja Nowego Rynku realizowana jest w ramach Mazowieckiego Instrumentu Wsparcia Ochrony Powietrza Mazowsze 2020. Koszt całego projektu to 70 tysięcy złotych. Dofinansowanie wyniosło 35 tysięcy. To nie wszystko. W centrum Gąbina pojawiły się ściany kwiatowe.
W tym momencie są zamocowane donice do układu wertykalnego, które w sposób specjalny umożliwiają nasadzenie roślin tak, żeby one się trzymały ściany pionowej z jednoczesną możliwością ich nawadniania.
Ściany kwiatowe, które powstały w parku naprzeciwko ratusza, stworzy w sumie około 400 roślin.
Od lat współpracujemy z lokalną grupą działania Aktywni Razem, która w ramach środków Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich pozyskała środki na zadania przeznaczone dla jednostek samorządu terytorialnego w zakresie ochrony powietrza. I skorzystaliśmy z takiego programu zgodnego ze strategią rozwoju lokalnej grupy działania pod nazwą Oddychamy zdrowo, likwidujemy CO2, czy walczymy z CO2. I zadanie to przede wszystkim miało na celu poprawę wizerunkową miasta, ale też przede wszystkim poprawę jakości powietrza. W ramach tego zadania uzyskaliśmy, w ramach tego dofinansowania uzyskaliśmy około 31 tysięcy złotych, w ramach których mieliśmy wykonać 4 wertykalne kwietniki, to są ściany kwiatowe około 12 metrów powierzchni, na których będzie nasadzonych około 400 roślin. Te ściany kwiatowe mają wyizolować część przestrzeni publicznej, czyli część parku od ruchliwej drogi.
W ramach tego projektu zmodernizowano również oświetlenie dworca autobusowego w Gąbinie. Stare rtęciowe punkty oświetleniowe zastąpiono nowoczesnymi, energooszczędnymi LEDami. Zmieniło się także oświetlenie wewnątrz budynku. A skoro jesteśmy przy oświetleniu, to na terenie miasta i gminy Gąbin do połowy przyszłego roku nastąpi kompleksowa modernizacja oświetlenia.
Podpisaliśmy umowę z firmą Energa Oświetlenie na kompleksową modernizację oświetlenia na LEDowe. I nie tylko w mieście, jak było w pierwszym etapie, ale teraz tuż na dniach podpiszemy również na modernizację na terenie gminy. Czyli tak jak pani powiedziała, prawie te 1300 ponad punktów świetlnych będzie punktami LEDowymi. Dzięki temu będziemy mieli powietrze też czystsze z tego względu, że gdzieś w Polsce nie będzie tego dymu, który produkował energię. Także to nie tylko o sobie myślimy, ale myślimy też o całym kraju. No i dostosowane równomierne oświetlenie LEDowe też, które ma ten aspekt ekologiczny i bezpieczeństwa.
Dzięki takim działaniom miasto i gmina stają się bardziej atrakcyjne nie tylko dla obecnych mieszkańców czy turystów, ale także tych, którzy szukają swojego miejsca do zamieszkania.
Miejsce wyjątkowe, bo miasto bardzo stare, z licznymi zabytkami i z piękną zielenią. To jest walor, który naprawdę przyciąga. Stąd też na tereny miasta i gminy bardzo duży jest napływ nowych mieszkańców i to nas bardzo cieszy, dlatego też budujemy żłobki, dlatego też budujemy przedszkola nowe, inwestujemy. W przyszłym roku kolejne będziemy placówkę otwierać w zakresie żłobkowym. Także jest tutaj bardzo dużo młodych ludzi, którzy tu w Gąbinie znajdują swoje miejsce na ziemi i to nas bardzo cieszy. Zapraszamy wszystkich.
Jak dodaje burmistrz, to również atrakcyjne tereny dla przedsiębiorców. W planach jest stworzenie m.in. Gąbińskiej Strefy Rozwoju Gospodarczego.